Aparat po to, żeby fotografować drzewa i żeby nagrywać drzewa. Będzie nowy filmik na kanale, także oczekujcie. Ajajajajaj. Omówienie sytuacji na najbliższe dni. Dlaczego na Bandicamie ani na czymkolwiek robionego odcinka odnośnie sytuacji synoptycznej, kochani? Nie było i raczej na razie nie będzie, chyba że jutro, zanim pojadę z ciocią do niej do domu, to coś tam naskrobie. Powiem tak, do wtorku prognozy jak jeden mąż widziały opady śniegu, śniegu z deszczem, marznącego deszczu i deszczu. W tej chwili prognozy GFS, ECMWF oraz IKON oraz UOM widzą coraz śmielej, bardziej wepchnięcie masy ciepłej masy powietrza bardziej w głąb Polski północnej. Dzięki temu, zwłaszcza na Dolnym Śląsku, Śląsku, Łódzkim, może Wielkopolska, częściowo Kujawy, poza opadami deszczu, możliwe są nawet burze. A gdzie jestem? Jestem u siebie, na wiosce, bo byłem śmieci wynieść. Czy generalnie prognoz nie idzie przewidzieć. Ja już się szykowałem, że na pewno będzie śnieg, na pewno będzie śnieg, na pewno będzie śnieg. Nigdy nie kierujmy się prognozami po prostu takimi normalnymi. Pada u ciebie śnieg? Nie pada, ale jest bardzo zimno. Jest 6 stopni Celsjusza obecnie. No to jest zimno. Takie krótkie przedzimie, bo w weekend będzie deszcz. W niedzielę może być 20 stopni około, na południu u nas 15. No to pewnie jakieś krótkie shorty się pojawią na kanał. O, a to będzie dobra fota. Czekaj tam. Ja na chwilę obrócę, tylko muszę zmienić profil. Czy umiem zrobić fikołka? Nie umiem. Aczkolwiek przewrot w tył czy przewrot w przód bym zrobił. Kiedyś na WF-ie zrobiłem przewrot w przód. Ja byłem na WF-ie, ja byłem najlepszy właściwie z piłki nożnej. W sensie potrafiłem <laughs> Tak, nie do końca, bo przewrót w tył możesz zrobić również na basenie i to nie jest to samo co fikołek, no bo na basenie fikołka nie zrobisz. <laughs> Na basenie fikołka nie zrobisz. Także nie jest to samo, bo jakbyś powiedziała, że fikołek a przewrót w tył to jest to samo, nie, nie jest. Fikołka robi się zwykle na ziemi, a przewrót w tył można zrobić nawet na basenie. Ze startera skacząc w tył i robiąc salto w tył. No dobra, tylko wyjaśniam. Ale mamy piękną jesień. Zimno, ale za to dobre fotografie są. W sensie zimno, nie powiem, że nie, ale nie narzekam. Ciepły ubiór, cieplejsza kurtka i jazda w teren. Nie narzekam. Filmików z Karnowa już w tym roku nie będzie. Z tego powodu mogę się przejść do szopy i wam pokażę, dlaczego już nie będzie relacji z tras w tym roku. Cześć! Głównie z tego powodu, że składak, opona przednia jest do wymiany, a górski rower zaraz wam pokażę, bo właśnie zszedłem w okolice szopy i jednocześnie mojej hali napraw, bo szopa to jest hala napraw, jakby nie patrzeć. Na kogo głosowałem? Na panią Kozłowską z koalicji. Bo ona robi dobrą robotę. Patrzcie to, kochani. Raczej nie będę już teraz opony wymieniał. No bo już po sezonie. Ja głosowałem Kozłowską, rzecz jasna. Chociaż poglądowo jestem za trzecią drogą, ale w sumie trzecia droga to jest koalicja, więc na jedno wychodzi. A wy na kogo głosowaliście, kochani? Ci, co już mogą głosować, niech też się przyznają, na kogo głosowali. Ja się przyznałem, że głosowałem na koalicję. Teraz wasza kolej. Obiecuję, że nie zablokuję, bo ja w przeciwieństwie do niektórych nie wyzywam za poglądy. Więc jak ktoś głosował na Konfederację, nie będę tego kogoś blokował, no bo szanuję jego wybór jednak, bo Polacy to Polacy, a nie. Każdy mieszkaniec ma prawo do własnego wyboru. A to wy piszcie, na kogo głosowaliście. Widać, jest 8 osób, to ci, co mogą głosować, piszcie, na kogo głosowali. <laughs> Ja się posługiwuję ogółem aparatem Fujifilm, aczkolwiek będę szukał jakiejś roboty dorywczej w zimę albo na wiosnę, bo mam w planach zakupić Canona. Mam w planach zakup Canona, aczkolwiek zobaczymy, jak to wyjdzie, no bo najpierw wymiana opon na wiosnę.
Jeszcze raz, ale patrzcie to. Tu mam też w ogóle takie pytanie, kochani widzowie. Jesteście w stanie mi powiedzieć, z którego roku może to być składak? Tak mniej więcej z którego roku może to być składak ten stary? Ja celuję, ja mam podejrzenia pewne, że ten rower może być z lat między 50. a końcówka 60. ubiegłego wieku. Ale komentarze zostawiam wam do dyspozycji. Dłuższy live dzisiaj będzie, za chwilę kończę, bo będę jeszcze nagrywał jakiś filmik ciekawy. Pokażę wam jeszcze coś, co mamy jako schedę rodzinną. Grill. Nagram wam filmik, jak rozpalam tego grilla, ale dopiero na wiosnę. Lajkujcie transmisję, można komentować. Jeśli chcecie, żebym nagrał filmik o jak rozpalić tego grilla, tego co pokazywałem przed chwilą, to wpiszcie hashtag grill w komentarzach. No i cóż. A ten grill będzie rozpalał raczej na wiosnę, bo już jest po sezonie. Chyba że nagle w przyszłym tygodniu będzie ciepło, no to nagram wam, jak go rozpalać. Można zadawać komentarze. A tutaj orzeszki włoskie z ostatnich zbiorów. Obok ziemniaki. Tu jest ten rower marka Escorte, tylko pytanie brzmi, z którego roku jest ten rower? Tu mam Romet. I mam jeszcze jeden rower czerwony, Atlas, który stoi, ale on stoi na razie ze statusem nieczynny. Z tego powodu, widzowie, że po prostu tam trzeba wszystko wymienić. Także trochę napraw w tym sezonie jeszcze będę miał. <sighs> Piękna jesień. Jabłka na drzewach, jabłka na drzewach. Także na koniec, kochani, podsumuję prognozy. Większość prognoz numerycznych widzi opady deszczu. Uwaga! Punktowo może spaść 20, a nawet 30 litrów deszczu. To są duże ilości, jak na to, że ostatnio nie padało. Aczkolwiek też małe. No bo jednak, żeby podlać teraz rośliny, no to potrzeba tego deszczu sporo. Wcześniej istnieje pewne ryzyko, pewna szansa, że na krańcach północnych, to znaczy bliżej morza, ewentualnie na krańcach Polski północno-wschodniej spadnie śnieg w weekend na moment, po to, żeby potem spadł deszcz.
Jeśli transmisja się podobała, zostawcie suba z dzwonem, kciuka dla zasięgu. Najlepszy komentarz przypnę sercem, a głupie komentarze będę albo ich unikał, albo blokował. Trzymajcie się ciepło. Cześć. <clears throat> Bo tak, taka transmisja.